Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. Dziś pokażę Wam, jak zrobić małą literkę B. Żeby ją zrobić, będziemy potrzebowali oczywiście kartki z połowy kwadratu. Zginamy ją na pół i potem jeszcze raz i jeszcze raz, aż uzyskamy 8 części. Kiedy mamy już pozaginane, składamy na pół i teraz jedną część zaznaczamy tylko i musimy tą właśnie część podzielić najpierw na pół w taki sposób i potem w taki jeszcze raz na pół. Teraz zginamy to w harmonikę.
I teraz to otwieramy i musimy bez pomocniczych linii zagiąć to w bok. W taki sposób, że tutaj zaginamy tą końcóweczkę tak i tutaj jakby na każdym pasku robimy takie trójkąty, takie linie ukośne. I teraz tutaj zaginamy to na oko do góry. Zostawiamy mniej więcej tyle miejsca. Jeżeli ktoś nie wie ile, to mogę wam powiedzieć, że tak składamy, żeby te paski na górze były mniej więcej równo ze sobą. To wtedy tam na dole będzie odpowiednie miejsce. Otwieramy i zginamy wzdłuż tych linii, co zrobiliśmy. Tak, i to teraz też gdzieś na oko. Tutaj zginamy, żeby tam z boku na ten pasek wchodziło trochę tego paska. Tak, zaginamy i otwieramy i składamy wzdłuż tych linii. I teraz tutaj na końcu musimy zagiąć takie rogi.
I tutaj ustawiamy równo z tym. Znaczy to wkładamy troszkę tak do środka, żeby nie sterczało na zewnątrz. I gotowe. Mamy gotową literę. Dziękuję za obejrzenie.